Oskar Mleczko, Freak MMA, ze mną Amadeusz No Love Ferrari. Powiedz, Amadeusz, czy dalej No Love w takim razie?
No tak, dalej.
Okej.
A to nie, to z Queenie nie ma love, nie? Nie, z Queenie nie ma love, bo jeśli do tego pijesz.
Jeszcze raz? Okej. Nie, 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 pytałem tylko, czy ogólnie, czy coś w tej kwestii się zmieniło, ale nieważne. Powiedz mi, przy ostatnich galach wspominałeś o tym, że dużo jest teraz coś, czego ci się nie podoba, ludzi, którzy zaczepiają was, freaków, po to, żeby załatwić sobie walki. Czy w twoim przypadku, jeśli chodzi o tą kwestię, coś się zmieniło? Dalej masz dużo potencjalnych chętnych do zmierzenia się z tobą, którzy zaczepiają cię na ulicy i tak dalej, w klubie na przykład?
Kurczę, dawno mnie nikt nie zaczepił, szczerze mówiąc, z tego powodu. No.
Okej, powiedz mi, tak naprawdę jesteśmy po dwóch walkach twoich kompanów. Adrian do tyłu, Julka do tyłu. Tak naprawdę co możesz powiedzieć o tym, co poszło nie tak, jeśli chodzi o Adriana, bo to dość szybko się skończyło.
Znaczy to jest proste, no. Koleś, który ileś lat ćwiczy, czyli Ambro, i ćwiczy wiele, wiele lat, walczył z gościem, który ćwiczy kilka miesięcy. Ze mną 6 tygodni, z czego 2 tygodnie byłem na wczasach, czyli w sumie miesiąc.
Jak te jego przygotowania wyglądały? Widziałem na vlogach ten folk style wrestling, jeśli chodzi o trenera Roszkiewicza.
Fox Wrestling, no.
Czy tak naprawdę, tak obiektywnie wierzyłeś w to, że jest w stanie zagrozić Ambro?
Wierzyłem, ale nie ukrywam, że nie był faworytem i każdy to wiedział, tak? No słuchaj, jak ktoś ćwiczy 5 lat, to jest naprawdę doświadczony, nie? A 5 lat kontra kilka miesięcy to jest ogromna różnica.
Jak po tej walce Julki? Widziałem, że obaliła, miała ją tak naprawdę chyba dosiad albo coś takiego, w każdym razie było blisko, nagle sweep i uduszenie. Jak byłeś, widziałem przed chwilą nią, rozmawiałeś w szatni, jak się czuje, jak to przeżywa?
Jako tako, tak po japońsku, wiesz, ci powiem, no bo kurczę, wiesz co, po pierwsze to Julka się nigdy nie zgodziła na tą rywalkę. Nie mieli kogo jej dać tydzień przed, Julka się nie zgodziła, no ale kontrakt miała podpisany i tak ją dostała, tak? No Julka miała walczyć z kimś innym, miała walczyć z kimś na swoim poziomie, tak? No uważam, że to jest bardzo niesprawiedliwe, że po pierwsze Julka dostała dość, nie chcę jej obrażać w sumie, więc nie powiem, że nieznaną, ale no dobra, nieznaną osobę dostała za bardzo i doświadczoną. No to kurwa, co to jest? Dają nastoletniej dziewczynie jakąś dziewczynę, która tak, tu pół roku boks, tu ileś miesięcy MMA, tam coś. To duszenie to nie było duszenie, którego się nauczyła w tydzień. Sama powiedziała, że ma dużo większe doświadczenie. W momencie, no i tyle, no. Julka się na nią nie zgodziła, mi też się ten wybór nie podobał.
Dobra, wracamy do twojej osoby. Powiedz mi, jesteśmy w przededniu konferencji Fame, przed Fame 13. Tak naprawdę już zostało ogłoszone, że będzie trylogia z Adrianem Polakiem. Reguły, kolejny raz coś nowego, tak naprawdę, jeśli chodzi o pojedynek freak fighterski, bo były chyba podobne reguły, jeśli chodzi o, czyli bez limitu czasowego, jeśli chodzi o Borysa i Normana. Wydaje mi się, że freak fightowych walk...
Nie, oni mieli chyba 15 minut, nie?
Ale to była jedna runda, a teraz jest kto jednego wynoszą, drugi wychodzi.
Jest jedna runda, a tak jest jedna runda, ale do śmierci.
Powiedz mi tak naprawdę, jak mówiłeś o tych przygotowaniach, jak teraz to wyglądało z twojej perspektywy? Bardziej tak naprawdę od kiedy jesteś w tym sztosie treningowym? Kiedy dowiedziałeś się o walce?
Kiedy się dowiedziałem? Pierwsze słowa usłyszałem jakieś przed Sylwestrem bezpośrednio, ale usłyszałem, że być może będzie taka walka, nie? Nie, no. No i tyle.
Powiedz mi, czy w ogóle była opcja zawalczyć z Marcinem, przepraszam, z Wiewiórem? Jeśli chodzi o to, miałeś wybór, czy to było w ogóle bez żadnych wątpliwości, że to będzie Polak?
Nie, nie miałem. Ale ja wiem, ale on stał też w tamtym narożniku. Chuj w niego.
To było od razu było wiadomo, że to będzie Polak?
Tak, zadzwonili do mnie o trylogię z Polakiem. No ja tam podjarałem się i powiedziałem, że fajnie, że zróbcie, zróbcie to, ale oni nie powiedzieli, robimy, tylko na razie negocjujemy, nie?
Jak myślisz, czy ta walka tak naprawdę z Adrianem to jest przepustka do tego, aby bić się o pas z Wiewiórem już w najbliższej przyszłości, na przykład na kolejnej gali?
No wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że tak. Nie wiem, czy na kolejnej od razu, ale wydaje mi się, że tak, że jak najbardziej. No wiesz co, ja miałem sporą przerwę, miałem aż 8 miesięcy, 3 dni przed Sylwestrem dowiedziałem się, że mam zdrową rękę, tą, którą miałem operowaną.
To było cały czas pokłosie tej kontuzji w sketchu?
Tak, niestety tak, bo w międzyczasie stoczyłem trochę street fightów, niezależnych ode mnie, po prostu byłem atakowany, oddawałem. No i co, dowiedziałem się, że mam zdrowe ręce, to popłakałem się, dosłownie, popłakałem się, poczułem, ja pierdolę, stary, czekałeś na to rok, ale już miałem wykupione wczasy, poleciałem na Sylwestra sobie na wczasy. Co, wróciłem z czasów, zapierdalam.
I powiedz mi tak naprawdę teraz kwestię... Kapela wygrał. Czy to jest coś, co byś w ogóle przewidział?
Wiesz co, nie śledzę historii tych obu panów, nie znam ich.
Właśnie powiedz mi, czy tak naprawdę to jest już kolejna gala freakowa, na której masz okazję uczestniczyć tak naprawdę biernie, ale zastanawia mnie to, czy w momencie, czy myślisz o sobie w takiej perspektywie, że byłbyś w stanie walczyć też w innych federacjach dla Fejmu, jak na przykład robi to Alan, czyli trochę Fejmu, trochę highleague, trochę Prime, czy chcesz być flagowym żołnierzem Fejmu?
Nie, włodarze mówią, znaczy Czas pokaże, ale włodarze mówią, że tych mniej ważnych puszczają. Najważniejszych trzymają.
Rozumiem.
Żołnierzy.
Czujesz się żołnierzem teraz flagowym fejmu?
No jasne, no jestem, no czuję się ogólnie twarzą polskich freak fightów. Ci wszyscy ludzie, znaczy ci wszyscy walczą. Ja też walczyłem, ale spora część z nich po prostu mnie naśladuje, ja to widzę. Być może niektórzy odbiorcy tego nie dostrzegają, ale po prostu zobaczyli, ej, u niego to działa, jak on robi tak, jak robi dymy, ja też tak chcę i no.
Wiesz co, ja myślę, że są niektórzy, którzy dostrzegają te, powiedzmy, nawiązania do ciebie. Nie ukrywam, i ty też pewnie.
Nie, no to już z Władcą Piekieł to już była totalna, to już przesada, nie do tego zmierzam. Mówię ogólnie, jeśli chodzi o dymy, nie?
No, no, no. A Władca Piekieł z Chin to było ustalane z tobą?
No.
Powiedz szczerze.
Nie, chłopak się zestresował, nie wiedział, co powiedzieć i mówi, że sobie pomyślał, co ja bym powiedział. Kurwa, i tak mu się odkleiło, nie? Wiesz, no, nie ukrywam, że z Adrianem się polubiliśmy na stopie prywatnej, ale wcześniej to był, z tego co wiem, koleś, który mnie śledził i mnie po prostu lubił bardzo, tak? Więc można powiedzieć, że ta, myślę, że mogę go chyba nazwać wcześniej swoim fanem, więc zajebiście, nie?
Czyli z fana stał się kolegą. Mhm. Wiesz co, nie przedłużając w takim razie, powiedz mi, jakie typy na ostatnią walkę wieczoru, kamerzysta versus Kruszwil?
Wydaje mi się, że kamerzysta.
Okej, w takim razie Amadi, no cóż, jutro pewnie więcej szczegółów a propos twojej gali, twojej walki, więcej szczegółów na temat całej gali. Ja dziękuję ci za rozmowę i widzimy się już jutro.
Dzięki. Cześć.